Hello, witajcie! Dzisiaj będziemy walczyć. Hello, witajcie! Dzisiaj będziemy walczyć z okrutnym wrogiem, jakim jest wciornastek, ponieważ odkryłam, wow, brawo ja, że mam robaka. A może nie tylko wciornastka, albo też inne rzeczy. Także mam teraz masę roboty przy roślinach, więc stwierdziłam, że czemu by się z Wami tym nie podzielić. Mam nadzieję, że pozbędę się go raz na zawsze, ale wiadomo, jak to bywa, lubi wracać. Pan z ogrodniczego polecił mi taki produkt. Mam nadzieję, że pomoże. On też jest na inne jakieś tutaj robactwa. Więc powiem szczerze, że połowę kwiatów już popsikałam i jeszcze została mi druga połowa. Bardzo się powoli do tego zbieram, ponieważ to jest tyle pracy przy tym. No ale nic, no chciało się mieć kwiatki, więc trzeba też niestety tą negatywny aspekt roślin akceptować. Szymon ostatnio miał urodziny i byliśmy w sklepie budowlanym, a tam są rośliny i nie mogłam się powstrzymać, <laughs> słuchajcie. I kupiłam sobie babyka, marantę, przepiękną. Bardzo długo chciałam mieć marantę, ale u nas są naprawdę w miarę drogie te maranty, takie spore, więc ja sobie kupiłam takiego babyka za 3 euro i do tego kupiłam sobie osłonkę. On już ma tutaj dwa pędy, więc fajnie, wybrałam taki najładniejszy okaz. Właśnie przed chwilą sama zrobiłam dziurę tutaj w... Ojej, fujka, wszędzie się mi. Zrobiłam tu już dziurę, żeby była, ponieważ chcę tutaj wsadzić do... Chcę ją tutaj wsadzić do tej osłonki. Chcę, żeby miał odpływ. Ponieważ no bardzo ciężko jest znaleźć takich rozmiarów dolniczkę, żeby tutaj coś nie wystawało, a to mnie bardzo irytuje i mi się to nie podoba. Mam ją od 2-3 dni, więc myślę, że powoli się zaklimatyzowała. Ja słyszałam, że maranty lubią mieć wilgotno. Także ja ją zostawię w tej ziemi, w której jest, ponieważ ona ma tutaj wilgotno, ale nie za mokro. Jest tutaj też perlit, ta ziemia jest fajna. Dodam po prostu tylko troszkę od siebie. Moja mieszanka jest bardzo sucha, więc też mi się wydaje, że do niektórych roślin to też nie jest ok. Nie wiem, czy będzie to widać.
Słuchajcie, dzisiaj miałam dzień sprzątania. Dostałam szału i sprzątałam wszystko, a teraz sobie brudzę ziemią, więc mądra ja. Okej, tyle. Zobaczymy. Ja jeszcze muszę te liście umyć i też je popsikam, bo wydaje mi się, że widziałam chyba tutaj małego wełnowca. Takie kuleczki. Ja lubię zawsze też tą ziemię trochę rozbulwić. Kiedyś takich rzeczy nie robiłam i no i rośliny tak średnio mi rosły, w ogóle zdychały zaraz. Więc człowiek się uczy na błędach. Faktycznie ona tutaj tak mało miejsca miała, jest zbita, ale powinno już jej być lepiej. On the rivers of Babylon. Nie będę jej jeszcze podlewać, bo ja często robiłam tak, że po przesadzeniu jeszcze podlewałam rośliny, ale nie będę tego robić. Powiem szczerze, że później niektóre cierpiały, na przykład alokazje, jak były w fatalnym podłożu, ja potem podlewałam i one miały przerąbane, więc to by był głupi pomysł. Więc ja zostawiam ją tak na razie, jak jest. Tu jeden listek już się robi żółty, więc pewnie niedługo go pożegnam. A on jest taki najmniejszy, więc nawet mi to nie przeszkadza. Czy jeszcze tutaj dołożyć? Powiem szczerze, że jak byłam mała, to bardzo lubiłam się bawić w ziemi. Naprawdę. Więc chyba coś zostało z tego. Oprócz tego, że później jest brudno. To jest jedyny minus, dobra. Jakiś karmazyt. Mogłam sobie wrzucić karmazyt pod spód. Ajajaj, dobra. Powinno być ok. O, i tak pięknie właśnie się prezentuje. Jezu, niszczę, ten liść jest taki fajny, duży. Więc mam nadzieję, że będzie jej się tutaj u mnie żyło fajnie. Powiem wam, że nie wiem, czy dobrze robię, ale ja umyję od razu tym opryskiem liście. Powinnam to robić w rękawiczkach. Ostatnio robiłam to w rękawiczkach i w masce, żeby ten oprysk na mnie nie wpływał, żeby go nie wdychać, bo ja potem mi się kręci strasznie w głowie. Nawet jak piszę, że jest bezpieczne, to zawsze coś tam jednak zostaje w powietrzu. O, był. Tu na tym największym liściu był jeden wełnowiec. Jeden ślad wełnowca. Więc o, tu też jest.
Ja urwałabym tego liścia, ale kurka nie chcę męczyć rośliny, niech sobie ona sama tylko zrzuci. Będzie chciała. Mi się wydaje, że ona się jeszcze adoptuje tutaj do mojego klimatu, bo na razie się nie rusza. Jak mówią, że ona się tak modli, rusza przez cały dzień, to nie zauważyłam nic sobie ze sobą robiła, nawet wieczorem. Wydaje mi się, że ten oprysk też jest na wełnowca. Już nie pamiętam. Musiałabym przetłumaczyć, ale wydaje mi się, że chyba tak. To jest jakiś taki multi. Więc w sumie w tym pomieszczeniu zostały mi tylko dwa kwiatki do opryskania i później zostały mi kwiatki z sypialni, ale to już zrobię w pokoju obok. Spokojnie, jakby co, to ja sobie tutaj to wszystko dezynfekuję, stół i w ogóle, więc bez paniki, jakby ktoś myślał. Higiena to podstawa. Trochę umyję te liście, bo one po prostu przez prysznicowaniem mają zacieki i doprowadzą mnie to do szału. No i też wiadomo, przed podaniem oprysku powinno się myć liście. Mój drugi Epipremium, który mam już od lat, lat, tylko że ja go cięłam bardzo dużo. On nie urósł jakoś specjalnie, bo ja mu nic zawsze żyć nie dawałam. Troszkę go przelewałam, mało się nim interesowałam. To moje też kolejne. O Jezu, czy to jest Epipremium? Nie pamiętam nazwy, ale jak ostatnio mówiłam w filmiku, to ja mam to tyle lat. Naprawdę, to jest jeden z moich pierwszych kwiatków. Dosłownie z 3-4 lata ma ten kwiatek. Też go raz już cięłam, dwa może. Dałam też szczepkę komuś. Oddałam szczepkę, bo po prostu zostałam poproszona o nią, więc obojętne, więc też nie miałam więc nie miałam też kiedy go po prostu zagęścić. Więc on jest taki... Mi się też taki rodzaj tej rośliny takimi dużymi, z takimi ogromnymi, srebrnymi liściami, więc jakby ktoś miał szczepkę i chciałby mi ją wysłać, oczywiście zapłacę, za przesyłkę i za szczepkę, takie ogromne one są i one są takie srebrne, więc jakby ktoś chciał się podzielić szczepką, to chętnie przyjmę. Nie wiem, czy on chorował, czy nie, ale ja wiem, że mało, ma tu jakieś mini ślady, ale mało go nawoziłam. Tak jak mówiłam, ja muszę zacząć nawozić rośliny. Już powoli to wdrożyłam.
Więc tak. Wiecie co, bo ja za często podlewam rośliny. U mnie jest taki problem, że ja... Mi się wydaje, że tydzień minął, a się okazuje, że ja podlewam rośliny 3 razy w tygodniu. Wiem, to jest chore, ale no nie wszystkie, ale mi się tak wydaje, że w poniedziałek podleję i nagle w czwartek, kurde, dawno nie zostały podlane, nie? No i podlewam. No i to jest właśnie mój problem. Czy tu jeszcze mam jakieś rośliny? A, jeszcze tego na górze. Zapomniałam o nim. Myję najpierw liście. Przetrę. Ten chyba nie ma żadnych objawów. Super rośnie. Ale wolę spsikać objawów robaka, ale wolę spsikać po prostu wszystkie rośliny, czy mają, czy nie. Ostatnio też go pocięłam, więc też pójdzie gdzieś w dobre ręce. Więc przyniosłam tu już resztę moich kwiatów. Raz, dwa, trzy, 2, 3, 0, 15, 16, 17, 18 i jeszcze mi zostało. Zacznę chyba od takich może prostych w sensie tych małych, a te większe zostawię sobie po prostu na później. Wiecie co, zastanawiam się, czy czasem nie wsadzić do lezuchy tej, nie mam pojęcia, albo do karmezytu, do tych kulek, żeby nie wsadzić mojego White Fusion. Widziałam kilka filmików, nie mam pojęcia o hydroponice, ale chyba się tym muszę po prostu zainteresować, bo no kurde, szkoda mi tych roślin. Ja naprawdę wydaję kupę kasy, pewnie każdy z Was wydaje kupę kasy na rośliny, a po prostu aż serce boli, jak one po prostu umierają. Więc nie wiem, czy się w przyszłości tym nie zajmę. Po prostu. Musicie mi wybaczyć, ale rozładowała mi się bateria, więc szybko troszeczkę ją powodowałam. Już większość roślin popsikałam. Umyłam też liście. Zostawię tutaj chwilę na kwarantannę, więc... Oj. Więc tak, wiecie co, stwierdziłam, że zaeksperymentuję i mojego White Fusion wrzucę do karmezytu, który gdzieś tam mam. Trochę teraz się naoglądałam filmików o właśnie hydroponice, więc myślę, że sobie chyba jakoś poradzę. Jak nie, no to trudno, więcej już nie kupię tej rośliny. Nie mam też takiej, wiecie, nie chcę na razie zamawiać żadnych lechuzy ani innych tych dolniczek. Na razie to jest dla mnie troszkę skomplikowane, żeby to zrozumieć, więc na razie zabawię się po prostu ziemią i tą poeksperymentuję. Jak nie wyjdzie, to trudno. Ona i tak już wygląda tragicznie, ta kalatea, więc why not?
Okej, wszędzie tu mam nawóz. Dobrze, że mi starczyło. Jeszcze mi została trzykrotka. Chociaż trzykrotka wygląda dobrze, ale i tak ją popsikam. Nie mogę się doczekać. Oj, liść spadł. <laughs> Nowy. Muszę go ukorzenić. Ale nie mogę się doczekać, aż w końcu wystawię ją na dwór, żeby sobie po prostu nabrała kolorku troszkę. Tutaj ma kilka jakichś takich żółtych liści. No, najgorzej ma się Calathea orbifolia. Właśnie nie wiem, czy nie obciąć też tego liścia. No, fatalnie zaczęło. Za późno się zorientowałam i no niestety tak to wygląda. Moja wina. Oczywiście wydaje mi się, że ta też ma tego wciornastka. Ten nowy liść wychodzi, ale już jest tutaj uszkodzony. Ma takie czarne ślady, więc średnio, średnio. Mam nadzieję, że się go pozbędę. Te już popsikałam wszystkie. Co tu się z tobą stało? O. Muszę tutaj fajny... Muszę tu wkupić tego kołka jednak fajnego, bo to jest... Kurde! Muszę kupić fajnego kołka, bo tu jest niestety chyba nie dla niej. O, zaraz się połamie i będę płakać. No i oczywiście te też popsikałam. Wszystkie mają ślady po wciornastkach. Monstera też została popsikana. Słuchajcie, mam wrażenie, że te rośliny jakoś tak zaczęły się takie jędrniejsze zrobić od razu, albo nie wiem, czy mam to tak w głowie. No, mój skrzydłokwiat też dostał po bandzie troszeczkę. Za późno się zorientowałam, ale plus jest taki, że tutaj nowy wychodzi. Wiecie co, zastanawiam się, czy czasem tej Dieffenbachii nie przynieść do wody. Po prostu nie zacząć hodować niektóre rośliny w wodzie. Ja nie wiem, o co chodzi tej Dieffenbachii. Ona tak pięknie rosła. Każdy nowy liść gnije od razu. Widzicie, tu idą nowe. Zobaczymy, czy też zgniją. Popsikałam ją oczywiście, ale no to jest fatalne, fatalnie. Nie mogę patrzeć na tą roślinę. Jak tutaj zeżarły. Niestety ona stała w kuchni właśnie przy oknie, jak widzieliście. I pewnie tamtędy też wpadały robaki. Cóż za inteligentna Paula. No, średnio. Stwierdziłam, że zobaczę do korzenia i nie ma go. Nie wiem, co tu się stało. Naprawdę, o, następny. Jestem w takim szoku.
On normalnie korzenie odpadają. Muszę go wsadzić do wody, bo niestety nic z niego nie będzie. Dobrze, szybko się zorientowałam, że coś jest nie tak. Fatalnie. Naprawdę fatalnie. Jestem wściekła. Więc na razie to tyle. Wszystkie kwiaty zostały popsikane, nawet kaktusy, chyba wspominałam. No i co, będę robić update, zobaczymy, czy to pomogło, czy rośliny będą mieć się lepiej. Także dzięki za oglądanie, do zobaczenia, cześć!